Bezpośredni przeciwnik Erena w wielu pojedynkach. Drugi tytan, którego poznajemy. piętnastometrowe monstrum, którego skóra może posłużyć nie tylko do obrony, ale przede wszystkim do ataku. O kim mowa? Oczywiście wspominamy tutaj legendarnego już Tytana Opancerzonego. Zanim jednak przejdziemy do opisywania jego umiejętności, zachęcam Cię, drogi widzu, do zostawienia subskrypcji i aktywnego śledzenia mojej serii o Attack on Titan. Gotowi? Zaczynajmy! Jak już zdążyłem wspomnieć, Tytan Opancerzony to drugi po kolosalnym antagonista w serii. Jak sama nazwa wskazuje, jego główną umiejętnością jest powszechne utwardzenie skóry, które z jednej strony stanowi idealne narzędzie do odpierania ataków, a z drugiej samo w sobie stwarza zagrożenie. Widzimy to na przykład w momencie forsowania muru Maria. Najpierw Shiganshina została naruszona przez kopniak Bertolda, o którym miałem już materiał, a potem to właśnie Reiner Braun dał pokaz swoich umiejętności, gdzie nie tylko przebił się mur stworzony z pradawnych tytanów, ale jednocześnie sprawił, że załoga artyleryjska broniąca go zwyczajnie poleciała paręnaście metrów do góry. Dzięki swoim umiejętnościom rozeznania sytuacji i temu, że po śmierci Marcela Reiner był niejako zmuszony do nauczenia się przewodzenia wojownikom Mare, Reiner jest jedynym z kadetów, któremu udało się wrócić do ojczyzny. To, co sprawiło, że w trakcie tego pobytu dostał czegoś w rodzaju borderline disorder, poruszymy sobie w jego analizie, która pojawi się na kanale niebawem. Tymczasem muszę wspomnieć, że jego tytan to całkiem skomplikowane ustrojstwo. Widzicie? Utwardzone uderzenia Erena nie były w stanie przebić jego pancerzu. Ba, nie zrobił tego nawet wybuch Bertolda w dystrykcie Trost. Po czymś takim mogłoby się wydawać, że jego pancerz jest niezniszczalny, prawda? No, nie zupełnie. Okazuje się, że działa antytytanowe i rakiety zwiadowców nie tylko są w stanie go skruszyć, ale i całkowicie przebić. Tytan rodziny Braun ma niestety swoje ograniczenia. Kiedy pojmali Erena razem z Ymir, to Reiner wspomniał o tym, że gdy zostanie otoczony przez tytany, to wykaraskanie się z tej sytuacji będzie praktycznie niemożliwe. Biorąc pod uwagę to, że jego tytan traci mocno na szybkości właśnie w tego typu sytuacjach. Oczywiście stoi to w kontraście do tego, jak zniszczył mur za pierwszym razem, ale jest to na pewno jakiś plot hole, któremu warto się przyjrzeć. Jedyny sposób, w jaki Reiner może sobie z tym poradzić, to wyciągnięcie płytowego pancerza, który ogranicza ruch jego nóg. Oprócz tego, jak możemy zobaczyć i w mandze, i w anime, widać, jak Reiner oprócz pierwotnej skorupy jest w stanie raz jeszcze utwardzić pancerz zupełnie tak, jak robi to Eren czy Annie.
Dzięki temu ma możliwość nie tylko uderzania z większą mocą, ale również wspinania się na pięćdziesięciometrowy mur. Ten tytan jest niesamowicie ciężki i z tej racji, gdy w czwartym sezonie Reiner przeprowadza desant z parowca, to możemy zobaczyć, jaki impact kreuje, kiedy ląduje na ziemi. To mniej więcej ta sama zasada, co w przypadku muru. Masa razy przyspieszenie równa się bomba. No i tak naprawdę to było wszystko, co można powiedzieć o Tytanie Opancerzonym. Dajcie znać, jakiego Tytana robić następnego. Zostałem, zostawiłem dwa materiały z Tytanem pierwotnym i atakującym chyba na koniec tej serii, więc nie zostaje ich już za wiele, ale mimo wszystko mam nadzieję, że tego typu forma Wam się podoba. Dziękuję Kacprowi za zmontowanie tego materiału. No i cóż, widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach z kompendium wiedzy o Attack on Titan. Do usłyszenia.